Waste me, I could waste a moment. With you, I could waste it so much. We're here like stones in the water. With you, I could stay just like that. Take me like you take a moment. With you, I could take the whole world.
Widzę, że nie tylko ja jestem w dniu dzisiejszym aktywna.
We're here like a horse and a horseman.
Może nie biegam, ale sobie po prostu spaceruję.
With you, I could ride the whole night.
Pamiętam, kiedyś mi tu ta Muśka, jak była młodsza, wskoczyła do tej wody.
You stole my head and I didn't care.
Tutaj wody dużo nie ma, bo to jest, myślę, że teraz w obecnej chwili może gdzieś wody na wysokość łydki, nie więcej.
What's wrong with a man to act like that? I can't compete with you anyway.
I ona po prostu mi tu wlazła, ale już nie kij z tym, że wlazła, no bo to już no trudno, była mokra, trudno, ale był potem problem, żeby wyszła stąd, bo widzicie, że to jest dosyć stromo z jednej strony i z drugiej.
What's wrong with my Waste me, I could waste a moment. With you, I could waste it so much.
Był problem, żeby wyszła, ale z tej strony jest trawa, więc po prostu w większej części trawa.
We're here like stones in the water. With you, I could stay just like that.
Tu też jest taki beton, ale tam dalej jest takie miejsce, gdzie po prostu jest
Waste me, I could waste a moment. With you, I could waste it so much.
wyjście na trawnik i tak jakby ma stopniowo jest to po prostu, nakłada się na siebie i mogła mi tu po prostu ta musia bez problemu wyjść.
We're here like stones in the water. With you, I could stay just like that.
Dobrze widziałam, tam są sarny. Myślałam, że to jakieś zające czy coś, ale tam normalnie w świecie, gdzie to jest?
Your heart is a magnet. Oh, I try to ignore.
Gdzie one są? Moment.
I'm serious about it.
A, są. Sarenki
I try, but I'm gone.
sobie odpoczywają.
One friend said I'm out, but I'm okay.
Niektóre czuwają, a niektóre odpoczywają.
I can't be the kind all the time. One friend is gone and I'm okay. We should really fight back. Waste me, I could waste a moment.
Taka zima, ja bym była przeszczęśliwa, dlatego, no bo ja nie lubię zimy.
With you, I could waste it so much.
Ja właśnie lubię, jak jest ciepło.
We're here like stones in the water.
Już nie mówiąc o tym, no okej, mamy te kurtki, mamy bluzy, okej, zgodzę się z tym, ale jakby była taka zima, by było naprawdę mega, mega jak dla mnie super.
With you, I could stay just like that. Waste me, I could waste a moment. With you, I could waste it so much.
No wiadomo, lepiej by było, żeby był śnieg, albo przynajmniej, żeby padało sporo tego deszczu, żeby nie było potem latem suszy.
We're here like stones in the water. With you, I could stay just like that.
Ale taka zima może być dla mnie.
My eyes gone, I'm in trouble. This heart can't beat for no reason. Just keep on to your troubles. This one is hard, no doubt. You're hot and you're cold when you want. My heart broken pieces in your child. You're mad and you're gone when you want. My head's in a million little pieces for you. Waste me, I could waste a moment. With you, I could waste it so much. We're like stones in the water. With you, I could stay just like that. Waste me, I could waste a moment. With you, I could waste it so much. We're like stones in the water. With you, I could stay just like that.
Nie powiem, taki urlop, taki nagle wzięty znienacka, bardzo dobrze mi zrobił. Ja wiem sama po sobie, że ja po prostu potrzebowałam takiego czegoś. Momentu złapania oddechu, jak ja to mówię. Bo naprawdę, naprawdę ostatnio to dużo się działo i w pracy, i w życiu prywatnym, więc po prostu brakowało mi takiego właśnie momentu ala złap oddech. Złap oddech, bo zwariujesz. I cieszę się, bo nie powiem, że miałam takie mieszane uczucia, czy brać ten urlop, czy nie brać tego urlopu. Ale bardzo się cieszę w dniu dzisiejszym, że wzięłam ten urlop. Że wzięłam ten urlop, bo naprawdę, naprawdę brakowało mi takiego czegoś.
That's cash for my head. We down south looking for a high. There's price for a man.
Zastanawiałam się tutaj nad kupnem mieszkania, domu. Chyba z takim mieszkania właśnie w postaci szeregowej. I zastanawiałam się, żeby sobie wziąć po prostu kredyt i kupić, bo tu zaraz bym miała pola, ale z drugiej strony, czy to jest sens? Jak to cały czas się buduje, to co z tego, żebym miała pola? Jak za, myślę, nie wiem, 5 lat by były kolejne niestety domy. A teraz tutaj zmagam się z błotem trochę, ale myślę, że sobie poradzimy jakoś w miarę fajnie, bo błoto jest troszkę nieziemskie. Dzięki Bogu gdzieś tam jest gdzieniegdzie suche, więc nawet nam to fajnie, sprawnie idzie. Zaraz sobie przeskoczę na drugą stronę, bo tam jest po prostu, widzę, że nie tylko przeze mnie wydeptane, że więcej takich osób się znalazło, które sobie wydeptały tą ścieżkę, bo widzę, że tutaj będzie chyba droga. To już nie będzie tak, jak kiedyś szło się polami, tylko normalnie będzie droga. Widzę te domy niegdzie, niegdzie już są zamieszkane. I one mniej więcej właśnie tak wyglądają jak tutaj. I chciałam właśnie bardziej te mieszkania tam z brzegu. Fajnie, nie fajnie, bo że takie coś mieć, żeby się oddzielić od sąsiadów. Bo niby mieszkacie tutaj sobie powiedzmy w domku, ale dalej macie za plecami sąsiadów. <laughs> Czyli to jest niby fajne rozwiązanie, ale jednak chyba nie do końca. Jest tutaj to, że po prostu te mieszkania, one są już poza polem. Poza polem jest tutaj powiedzmy Zawada Izbicko, takie mniej więcej rejony.
Czyli, ale powiem wam, to jest praktycznie od Opola parę metrów. To jest po prostu parę metrów. Wystarczy 10 kroków zrobić i po prostu jesteśmy z powrotem w Opolu. I tutaj niestety te ceny mieszkań są dużo, dużo tańsze niż jakbyście kupowali w Opolu.
We don't stop looking for a high.
Z widokiem na pole. Tylko, no, tak jak mówię, obawiam się, że tutaj za jakiś czas mogą być niestety wszędzie te budynki gdzieś tam zabudowane, bo naprawdę fajnie. Fajnie tutaj jest, że zaraz mają obok pole. Tylko mówię, to jest kwestia czasu. Jak już tam się budują budynki, czyli lada moment, to po prostu będzie całe zabudowane. Ale nie ukrywam, że myślałam, że mają troszkę większą działkę. Troszkę większą działkę. A te działki naprawdę takie kruszynki są, chyba że tutaj od tej strony może będzie trochę większa ta działka, ale naprawdę jest malutka ta działka.